Zapoczątkowana w XVIII wieku rewolucja przemysłowa nieodwracalnie zmieniła dotychczasowy porządek świata. Pracę rąk ludzkich zaczęły zastępować maszyny. Co prawda nadal sterowane przez człowieka, jednak wykonujące jego pracę zdecydowanie szybciej i sprawniej. Rewolucja dotyczyła nie tylko spraw technologicznych, ale także światopoglądowych. Zaczął obowiązywać podział 24 godzin na czas pracy i czas wolny od pracy, co wtedy wcale nie było oczywiste. Z biegiem lat przemysł rósł w siłę. Nowe technologie parły naprzód niczym parowóz George'a Stephensona. Współcześnie rozwój przemysłu stał się częścią naszej codzienności, bo kto z nas nie ma wśród rodziny czy znajomych kogoś, kto pracuje w fabryce lub zakładzie przemysłowym. Przyjrzyjmy się dziś wspólnie przemysłowemu obliczu naszego miasta. Przystanek Wyszków, zaczynamy!
Od początku XX wieku Wyszków był istotnym punktem na mapie przemysłowej regionu. To tu działały zakłady i fabryki, które pozwoliły gospodarczo rozwinąć nasze miasto. Mowa tu m.in. o hucie szkła, browarze, tartaku czy młynie parowym. Kiedy myślimy o wyszkowskim przemyśle, to pierwszym obiektem, który przychodzi nam do głowy, jest huta szkła. I słusznie, ponieważ jest ona po dziś dzień najstarszym funkcjonującym zakładem przemysłowym w naszym mieście. Jej początki związane są z robotniczymi strajkami, które miały miejsce w pierwszej dekadzie XX wieku. Pogarszające się warunki pracy i rewolucyjne nastroje w narodzie spowodowały liczne wystąpienia przeciwko ówczesnej władzy i kierownictwu fabryk i zakładów. Podobnie rzecz się miała w przemysłowej dzielnicy Warszawy, na Targówku Fabrycznym, gdzie w zakładach Kijewski i Szolce na skutek strajków wielu robotników utraciło swoją pracę. Był to jednak impuls do działania na własną rękę. Wybór miejsca był oczywisty. Wyszków położony był na szlaku handlowym i komunikacyjnym, co miało zwiastować duży obrót i szybkie zyski. Bliskie położenie stolicy oraz bogate zasoby piasku na tych terenach były dodatkowymi atutami, które miały odegrać znaczącą rolę dla nowo powstającej huty. 16 września 1906 roku przeszło 40 robotników podpisuje w Warszawie akt notarialny powołujący do życia Hutę Szklaną Robotnicza w Wyszkowie. Pieczę nad całością sprawował zarząd w składzie Edmund i Teofil Sztompkowie oraz Antoni Domański. Każdy z ponad 40 wspólników miał prawo, lecz nie obowiązek, aby w hucie pracować.
Kapitał zakładowy huty, wynoszący wtedy 13 800 rubli, nie był jak na tamte czasy wielką fortuną. Jednak już po 6 tygodniach od podpisania aktu notarialnego nastąpiło uroczyste otwarcie zakładu, a praca ruszyła pełną parą. Szczęście uśmiechnęło się do wyszkowskich hutników, a to za sprawą piwnej firmy Haberbusch i Schille, która zamówiła całą produkcję do swojego zakładu. Interes się kręcił, a wraz z nim napędzał się wyszkowski przemysł. Zyski ze sprzedaży dawały asumpt do dalszego rozwoju i ulepszania huty. Przed I wojną światową pracowało w niej aż 600 robotników. Mieczysław Mioduchowski, syn Józefa, współzałożyciela oraz dyrektor zakładu po II wojnie światowej, tak wspomina pracę huty.
Produkowaliśmy ponad 500 rodzajów butelek do win, wódek, wód mineralnych. Wysyłano butelki nawet do Moskwy, do piwnicy carskiej. Odbiorcami były takie firmy jak Baczewski, Rozlewnia Win i Wódek we Lwowie, Haberbusch, Schille, Zjednoczenie Poznańskich Kupców, Makowski, Wino Złota Reneta. Robiliśmy butelki do piwnic księżowskich na wino mszalne. Również właściciele majątków ziemskich mieli swoje piwnice z winami. Przywozili do huty wzór, odlaną formę, czasami z herbem i zamawiali po kilka tysięcy butelek.
W hucie szkła wytwarzano również produkty o większej pojemności niż zwykła butelka. Były to tak zwane wiadrówki mieszczące 25 litrów płynów oraz balony na 50 i 80 litrów pojemności. Dla hutników było to nie lada wyzwanie, aby uformować i wydmuchać takie szkło. Jednym ze sposobów było nabieranie wody do ust lub woskowej gałeczki. Swoją drogą kilkuletnia praca w zawodzie powodowała rozedmę płuc, jednak chętnych do pracy nie brakowało. Był to największy zakład produkcyjny w Wyszkowie oraz jeden z największych w regionie. Pierwsza wojna światowa wstrzymała produkcję na ponad rok. Potrzeba było kilku lat na podniesienie się ze strat wojennych i powrotu do przedwojennego poziomu produkcji. Łatwo nie było. Niesprzyjająca sytuacja gospodarcza w latach 30. XX wieku odbiła się strajkami robotników. Mimo to huta szklana robotnicza przetrwała ten trudny czas i w miarę możliwości modernizowała się. Odpowiadając na potrzeby kupujących, huta zaczęła produkować butelki w kolorach takich jak zieleń, pomarańcz czy półbiel. Swój udział w produkcji miała też cała wyszkowska społeczność. Mowa tu o stłuczce, którą zwłaszcza dzieci i młodzież tłumnie przynosiła do skupu, aby zarobić parę groszy. W swoich wspomnieniach Eugeniusz Daszkowski określa hutę własnym Eldorado. A jakie były dalsze losy wyszkowskiej huty? Jeszcze przed II wojną światową część produkcji zautomatyzowano, co skutkowało zwiększeniem mocy produkcyjnej. Niestety, ręcznie wykonywane butelki nie nadawały się do tego, aby wpuścić je na taśmę do rozlewni płynów. Po wkroczeniu okupanta na ziemię polskie huta wstrzymała produkcję.
Zakład nie został jednak zniszczony. Dopiero w 1944 roku wycofujący się Niemcy wysadzili komin i zabrali część sprzętu, który uznali za przydatny i który udało im się odnaleźć. O istnieniu kluczowych dla produkcji półautomatów nie mieli bowiem pojęcia. To dzięki bohaterskim działaniom wyszkowskich hutników, którzy przed pojawieniem się Niemców najzwyczajniej zamurowali maszyny. Ryzykowali przy tym własnym życiem. Całe szczęście opłaciło się. Huta wznawia swoją działalność w 1946 roku, jednak niedługo pozostaje w rękach prawowitych właścicieli. 3 lata później przechodzi pod przymusowy zarząd państwowy. W czasie PRL-u dzięki nowym programom huta została rozbudowana o dwie nowe hale produkcyjne, a także przeszła na pełne zautomatyzowanie. Warto nadmienić, że w 1972 roku z inicjatywy huty został pobudowany Dom Kultury Hutnik. W czasie przemian ustrojowych zapotrzebowanie na butelki było niewielkie. Zmniejszyło to ich produkcję aż o 60%. Pociągnęło to za sobą również spadek zatrudnienia. Huta jako jednoosobowa spółka Skarbu Państwa finalnie trafia w ręce różnych zagranicznych inwestorów. Obecnie jej właścicielem jest irlandzka grupa Ardagh Glass, na której nazwie niejeden wyszkowianin połamał sobie język. W 2022 roku huta podjęła się całkiem sporej inwestycji. Obok starych zabudowań powstał zupełnie nowy zakład. Postawiono też nowy piec, tak zwaną wannę szklarską, a 3 linie produkcyjne pozwalają hucie wyprodukować aż 1 600 000 szklanych opakowań. Nie rocznie, nie miesięcznie, a w ciągu jednego dnia. Mimo iż będziemy tęsknić za ceglanymi kominami, które przez lata stanowiły nieodłączny element panoramy naszego miasta, to cieszymy się, że obecnie huta jest nowoczesnym zakładem produkcyjnym.
Huta Szkła to jednak nie jedyny zakład produkcyjny, który funkcjonował w naszym mieście. Niewątpliwym atutem tej części odcinka będzie swojskość kolejnego zakładu. A to za sprawą piwa o słusznej nazwie Atut i Swojskie. Do dziś starsi mieszkańcy Wyszkowa z rozrzewnieniem wspominają ten chmielowy trunek.
W mieście są też zakłady dużo starsze, między innymi należy do nich wyszkowski browar. Jego najstarsze urządzenia liczą blisko 100 lat. Warzone tu piwo ma doskonałą markę, a tajemnice jego produkcji wywodzą się z ludowych przepisów, dokładnie i od lat przestrzeganych przez wyszkowskich piwowarów.
Data powstania browaru nie znajduje potwierdzenia w źródłach. Istnieją przesłanki o założeniu zakładu w 1860 roku przez Pawła Szymońskiego. Jednak równie prawdopodobna wersja mówi o tym, że dopiero jego syn Kazimierz w 1899 roku dokończył ojcowski projekt, modernizując i dobudowując nowoczesne jak na owe czasy budynki. O ile spór o datę powstania browaru pozostaje nierozstrzygnięty, o tyle jego lokalizacja jest prosta do identyfikacji. Na początku swojej działalności browar produkował rocznie 7000 wiader piwa. Było to piwo wyszkowskie, ciemne i jasne. Jak widać, już wtedy nie trudno było o lokalny patriotyzm, a przedsiębiorcom tamtych czasów przyświecało powiedzenie: nie liczy się ilość, a jakość. Warty podkreślenia jest fakt, że właścicielami browaru od początku do końca jego istnienia byli Polacy. Kazimierz Szymoński poza prowadzeniem browaru aktywnie uczestniczył w życiu społecznym miasta. Był przewodniczącym Ochotniczej Straży Ogniowej, a po odzyskaniu przez Polskę niepodległości został pierwszym burmistrzem Wyszkowa. Zmarł bezpotomnie w 1930 roku, a interes po nim przejęła wdowa, Anna Szymońska. W dwudziestoleciu międzywojennym browar został sprzedany znanemu wyszkowskiemu przedsiębiorcy Józefowi Cudnemu oraz jego spółce. Przemianowany wówczas na browar parowy i wytwórnię wód gazowanych zakład, poza piwem produkował również lemoniadę i kwas chlebowy. Funkcjonowanie browaru w tamtym czasie wspomagali okoliczni mieszkańcy. W jaki sposób? Do chłodzenia piwa używano lodu z rozlewisk Bugu, gdyż nie było wtedy elektrycznych agregatów. Rokrocznie w sezonie kilkudziesięciu furmanów z Nadgórza, ulicy Świętojańskiej i Skuszewa przywoziło lód pozyskiwany na pobliskich łęgach. Pracę rozpoczynano, gdy miał on grubość minimum 10 cm. Za każdy jednorazowy transport otrzymywano złotówkę, a na koniec dnia antałek piwa na 4 osoby. W pierwszych dniach września 1939 roku browar stał się miejscem koncentracji tworzącej się grupy operacyjnej Wyszków. Jednak po wkroczeniu okupanta był pod jego kontrolą i na jego potrzeby. No właśnie, a propos potrzeb. W czasie okupacji browar prowadził nielegalną działalność. Był głównym dostawcą drożdży do produkcji bimbru. Zniszczenia wojenne spowodowały kilkumiesięczną przerwę w produkcji, którą udało się wznowić stosunkowo szybko, już w 1945 roku. W tym czasie w niemieckim obozie zagłady Stutthof ginie właściciel, Józef Cudny. 2 lata później kierownicze stanowisko obejmuje Adam Posłowski, przybyły z warszawskich browarów Haberbusch i Schiele, które kupowały butelki nigdzie indziej jak w Wyszkowskiej Hucie Szkła.
Ocalałe po wojnie budynki wykorzystywane były na różne sposoby. W browarze swoją siedzibę miało całodobowe pogotowie ratunkowe, a pomieszczenie przeznaczone na świetlicę było miejscem spotkań na sesję Rady Miasta. W butelkowni zaś funkcjonowała stajnia, gdyż piwo po mieście rozwożone było końmi. Dopiero później zakupiono samochód ciężarowy Star 25, który jak się później okazało służył nie tylko do przewozu piwa, ale także ludzi. Jedna z pracownic wyszkowskiego browaru wspomina organizowane wycieczki, m.in. te na grzyby, do teatru czy operetki w Warszawie. Zajrzyjmy do środka. Browar był miejscem kwitnącego życia towarzyskiego. A to za sprawą zakupionego pod koniec lat 50. odbiornika telewizyjnego produkcji NRD marki Dürer. Nic więc dziwnego, że do świetlicy schodzili się nie tylko mieszkańcy Wyszkowa, ale także okolic. Jakby tego było mało, za sprawą kierownika Posłowskiego został zakupiony pierwszy w naszym mieście stół do gry w ping-ponga. Kto wie, ile ukrytych mistrzów rakietki mieszkało w naszym mieście. Kolejne lata to czas modernizacji. Tradycyjne chłodzenie lodem zastąpiono sprężarkowym. Wybudowano także budynek rozlewni, butelkowni. W 1993 roku pieczę nad całością objęły browary warszawskie. Niestety po przejęciu spółki przez austriacką firmę wyszkowski browar został odrzucony ze względu na niejasności w stosunkach własnościowych. Wtedy też 50-osobowa załoga postanowiła założyć własną spółkę i zaczęła warzyć piwo o wspomnianych już wcześniej nazwach Atut i Swojskie. Browar został ostatecznie zamknięty w 2001 roku. 5 lat później nowy właściciel tego terenu rozpoczął wyburzanie budynków przy ulicy Świętojańskiej. Los ten podzielić miał także budynek słodowni, którego rozbiórkę już rozpoczęto. Całe szczęście w porę interweniował konserwator zabytków, który nakazał zaprzestania prac i odbudowania rozebranej już części wieży. Czy inwestor dewastator wykonał to zadanie jak należy? Sami oceńcie. Jakie były dalsze losy budynków po starym browarze? Dobrze wiecie. Nie da się ukryć, że z browarniczych tradycji naszego miasta niewiele pozostało.
Największym zakładem przemysłowym miasta są natomiast wyszkowskie fabryki mebli. Między innymi produkują meble kuchenne, różnego rodzaju zestawy pokojowe, regały, szafy, wersalki, słowem prawie wszystko, co może przydać się w domu.
Czas na kolejną, trwającą 40 lat historię, której losy toczyły się nigdzie indziej jak na naszym lokalnym podwórku. Mowa tu o fabryce mebli, która powstała w latach 60. XX wieku. Jak wyszkowska fabryka mebli zyskała sławę na miarę pochwał w paryskim tygodniku polonijnym La Semaine Polonaise? Już śpieszymy z odpowiedzią. Lata 60. XX wieku to czas, kiedy w powojennej Polsce odnotowywano zwiększającą się liczbę urodzin. Myśląc analogicznie, jeśli rodziło się więcej osób, to potrzeba było więcej mieszkań, a jeśli więcej mieszkań, to i więcej mebli. Szczególnie ubogi pod tym względem był warszawski rynek. Pobliski Wyszków był idealnym miejscem do produkcji mebli.
Dziękuję, panie kapitanie. A wie pan, wczoraj kupiłem piękną wersalkę z Wyszkowa. Wie pan, jak się śpi na czymś takim?
Wyobrażam sobie, jedziemy.
Trzeba przyznać, że nasi stolarze i projektanci to nie byle chłystki. Ich praca, kunszt i zmyślność zostały docenione nie tylko przez krajowych odbiorców, lecz także klientów z zagranicy. Szczególnie podkreślano wygląd i funkcjonalność mebli wyprodukowanych w Wyszkowie. Ale wróćmy do początku. Mówi się, że wyszkowska fabryka mebli wyrosła na kartoflisku. Trochę tak było, a to dlatego, że jako miasto nie mieliśmy żadnych tradycji stolarskich. Trzeba było zacząć od zera. Pierwszym budowniczym i dyrektorem był Marian Pluciński. Fabrykę zbudowano według projektu architekta Andrzeja Dzierżawskiego i konstruktora Wacława Zalewskiego, który poza Wyszkowską Fabryką Mebli stworzył takie ikony architektoniczne jak katowicki Spodek i Dworzec Główny oraz warszawski Supersam. W tym miejscu należy podkreślić wyjątkowy, modernistyczny charakter pierwotnego budynku fabryki, który jest doceniany po dziś dzień przez wielu uznanych architektów. Niestety, jak widać z czasem perła architektury obrosła pustakowym mułem.
Ciekaw jestem, ile osób wybiera się do pracy w zakładach mebli w Wyszkowie. Bardzo proszę o podniesienie ręki, żebym się zorientował. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
Wraz z fabryką wybudowano drogi i stworzono miejsca pracy dla setek mieszkańców. Zanim jednak podejmowano zatrudnienie, trzeba było, aby każdy kandydat przeszedł odpowiednie przeszkolenie. Wraz z fabryką powstało technikum drzewne oraz zasadnicza szkoła zawodowa o tym samym profilu. Po 5 latach nauki absolwenci z dyplomem w ręku mogli podjąć pracę w fabryce.
W pierwszych latach działalności głównymi meblami, które produkowano, były szafki kredensowe, sekretarzyki, gabloty, szafy jedno- i dwudrzwiowe, krzesła meblościanki, meble tapicerowane, również materiał w postaci płyt wiórowych do produkcji mebli. A wszystko to robiono z ogromną dbałością o detal. W 1974 roku podjęto decyzję o budowie dwóch nowych fabryk. Jednej w Wyszkowie, a drugiej w Ostrowi Mazowieckiej. I tak w Wyszkowie funkcjonowała fabryka mebli i urządzeń wnętrz oraz fabryka mebli w budowie Wyszków II. Po 2 latach połączono to w jedno przedsiębiorstwo, zatrudniające ponad 3000 pracowników. Mieli rozmach. Przemysł rósł w siłę, a wraz z nim prężnie rozwijało się miasto. W latach 70. Wyszków stanowił około 40% produkcji przemysłowej województwa ostrołęckiego. Powstawały w tym czasie nowe budynki wielorodzinne, wybudowano także system kanalizacji. W stagnacji nie pozostawała też strefa kulturalna. Fabryka hojnie wspierała klub sportowy Buk, a także orkiestrę dętą. Lata 80. XX wieku to czas potężnej inflacji i kryzysu gospodarczego. Zaciągnięte kredyty na inwestycje i modernizację sprzętu, a także nieuzasadnione podwyżki płac przytłoczyły właścicieli, którzy w 1994 roku ogłosili upadłość. Do kupna zakładu zgłosiła się spółka Fama, a także Maciej Formanowicz z fabryki mebli Forte, notabene pracownik Wyszkowskiej Fabryki Mebli. Decyzją syndyka oferta Famy była bardziej korzystna, jednak już po paru latach fabryka została całkowicie zlikwidowana, co zdaniem sądu było świadomym i zamierzonym działaniem przedsiębiorcy.
Syndyk. Funkcja polegająca na zarządzaniu majątkiem upadłego oraz dokonywaniu podziału funduszy między wierzycieli zgodnie z zasadami prawa upadłościowego.
Cóż, rynek rządzi się swoimi prawami. Nam jedynie pozostaje liczyć na przedsiębiorców stawiających na lokalny biznes, którzy wskrzeszą dawną sławę wyszkowskich mebli. Przemysłowa strona naszego miasta kryje w sobie jeszcze wiele ciekawych historii. Huta szkła, browar, fabryka mebli to tylko trzy opisane przez nas zakłady i fabryki, które na stałe wpisały się w przemysłowy krajobraz Wyszkowa. Warto w tym miejscu wymienić jeszcze chociażby Quad Graphics czy filię Warszawskiej Fabryki Samochodów Osobowych.
Ten gospodarczo-przemysłowy aspekt funkcjonowania miasta jest niezwykle ważny, jeżeli analizujemy jego historię. To nie tylko setki miejsc pracy, to również rozwój inicjatyw okołozakładowych, rozwój infrastruktury, technologii, życia społeczno-kulturalnego. To również ważny fragment życiorysów wielu obecnych wyszkowian. Pozostawiając niedosyt wiedzy, zapraszamy na ostatni, wyjątkowy odcinek drugiego sezonu Przystanku Wyszków.